Hejka wszystkim! Z tej strony Hackamora. No i dzisiaj widzimy w stajni, bo to będzie taki raczej stajenny odcineczek. Um, no to tak, ogólnie dzisiaj chciałam wam przedstawić moje wszystkie konie w Star Stable. Może nie wszystkie, no ale część z nich, które polecam kupić, a które nie polecam, czy można, czy nie można. I również zapraszam też na TikToka i na Instagrama. Mm, TikToka muszę jeszcze bardziej ogarnąć, ale również będziecie mieć TikToka w opisie. No a Instagrama ma, też również macie w opisie, także no. Zapraszam Was do oglądania. Na pierwszy ogień lecą koniki do R R P, także lecimy. Scarlett jest to, słuchajcie, Clay Saddle? Clay Slide? Nie wiem, jak się mówi tą, tą rasę konia. Ale polecam, y, polecam te konie, są śliczne, tylko no te oczka mi się za bardzo tak nie, nie podobają, tak? I by mogły być te konie trochę wyższe i troszkę odnowione, ale tak to polecam. Jest to Scarlett. A i również już zapraszam do Discorda, zapomniałam powiedzieć. A ja idę z koniem koniem, grajem. Grajkiem. Jest to Pasofino, naprawdę bardzo polecam. Także od razu sobie przejdziemy do Antiego. Jest to Magik, y, mo-, mogę wam pokazać, zamienia się tak. Y, wam jeszcze jednego takiego pokażę, <laughs> więc no, y, dobra. No to jest, y, jest to, słuchajcie, fryz, tylko że magiczny. Berry Punk jest to, słuchajcie, ras, konik rasy Apollosa. Bardzo polecam. Y, akurat tego konia z tą grzywą bardzo mu pasuje. A teraz lecimy do tych normalsów. Jeśli wam się ten filmik, słuchajcie, spodoba, no to po prostu zrobię z tego drugą część. Dobra, ale lecimy. Abis jest to koń, który pierwszy był u mnie wytrenowany na e, piętnasty level po <laughs> dwóch dniach albo trzech. E, jest to klacz arabska, jest ona bardzo fajna. E, tutaj mamy Acacia, nie wiem czemu takie imię, no ale trudno. Je, miała to być Sally, ok? Jest to fryz pierwszej generacji. Polecam kupić, bo będą koniczki usunięte, no i niestety nie będzie możliwości kupienia. Jest to Alfa, tak ją nazywam, bo do niej to pasuje. I jest to, słuchajcie, klacz yy, American Paint Horse. Polecam. Amber jest to klacz magiczna, oczywiście bez tych plamek, po prostu tak samo wygląda. I polecam, ale z zimowej wioski można ją dostać. A, i tych konik smoków, yy, one zostały, nie wiem, z pół roku temu, rok temu yy, dodane do gry i będzie mógł się jej dostać, bo, bo był dopiero pierwszy raz, no ale nie, już nie. Na razie nie. Ashton to wiecie, klacz arabska, bardzo ją polecam. Była w moim R R P, była Angel Blood. Y, mam go, to był mój trzeci koń, jeśli chodzi z samych, bo pierwszy był, no, pierwszy był początkowy gówniaczek, y, drugi był później dzikusik, Embername inaczej, a trzecim koniem, jaki w ogóle miałam w Star Stable, to właśnie był on. No i ostatnio mu zmieniłam grzywę, bo chciałam mieć cosplay Sabrine. Że no. Dobra, Am Ametyst to jest kolejny konik, który właśnie tak samo wygląda, tylko bez tych wzorków. To jest cały biały, a tutaj mamy ametyst. O, właśnie akurat tu mam dwa amet ametyst, nie? Akurat tak się zebrało. No i też to jest klacz arabska, piękna. Po prostu wszystkie koniki są dla mnie piękne. Jak, ben, jak jakiś nie lubię, no to będę wam mówić. Na pierwszy rzut idzie Aurora, inaczej Ayla. Była ona dostępna chyba ostatni raz. Przynajmniej tak mi się wydaje. No i jest piękna, cudowna. Kocham, kocham yy, ją po prostu. Dobra. Kolejny to jest Azur i jest to słodki Cinquecento i chyba on zostanie usunięty, jeśli się nie mylę, także kupcie. Chociaż chyba, że pierwszej generacji Cinquecento. Ale naprawdę cudo, cudo, cudo. Tylko wiecie, tak zaznaczyli jeszcze Cinquecento, a przecież Cinquecento też jest pierwszą generacją, więc nie wiem. Ba, to miał być belek po mojej zmarłej śwince morskiej. Kupiłam Starcoinsy, no i po prostu tego konia kupiłam, bo jest strasznie podobny do mojej świnki, Belka. I polecam bardzo, Fryzy. Fryzy. A, i tamto to jest Cinquecento, a tutaj yy, Andalus. Basalt jest to Waliczyk i bardzo ładnie pasuje mu to imię, serio. Tak mi się podoba. Brain, e, pasuje mu to imię moim zdaniem. I jest to Arabek. Bardzo polecam. Boulder, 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 no. Boulder, Boulder. E, też Arabek, bardzo dużo na nim jeżdżę. Berry, na Berry też często jeżdżę. I jeśli chcecie, to mogę na Berry zazwyczaj nagrywać filmiki, bo lubię tego konika. No i sorry, no ale powiadomienie ze Snapa mi przychodzi dosłownie na każdym filmie przychodzi i szkoda. Przepraszam, że tak szybko mówię, no ale staram się trochę przyspieszyć tempo. B, Arabek to był Waliczyk, także lecimy dalej. I leci mój jeden z ulubionych koników, jest to Brave, jest to Islandzik. Oj, sorry, <laughs> bardzo podobny konik jest obok, ale jest to jorkicki kucyś. Jest to Bumble. Miał być Baby. Jakoś tak wyszło. Polecam tą maść. Candy Arabson, mój pierwszy Arabson, chciałam przypomnieć. Karamel. Na początku myślałam, że karmel.
Okazało. To jest to Fjord, a to jest Arabson. Polecam bardzo, ale on tylko był ostatnio właśnie dostępny na zawodach jeździeckich, czy tam coś tam. No i jest na dnich otwartych Jorvik dostępny. No. Walijczyk kolejny klasy. Bardzo ładnie. E, Chunky też bardzo ładnie. E, no i Castle. E, no to Apollos, nie? Także lecą kolejne konie. Dobra, słuchajcie, zacznijmy od tej strony. Crystal jest to American Paint Horse, bardzo polecam. Jest to mój pierwszy American Paint Horse. Daisy, bardzo Daisy polecam, jest to Angliczek, bardzo polecam Angliczki, bardzo, nawet nie muszę przypominać. No Arabson, no i kolejny Angliczek, Dash, piękna, piękna, normalnie cudo, cudo, cudo. Północno-szwedzki, północno-szwedzki, Crazy, <laughs> polecam tą Crazyolkę. Śliczna jest, naprawdę. Jest dostępna w Forcie Pinta. Eee, Cookie jest to Gotlandzik, mój pierwszy Gotlandzik, bo mam dwa. Coffee jest e, to mój jedyny quarter horse. Mm, polecam. A tu jest mój e, chyba czwarty. E, nie, przepraszam. Jest to mój czwarty, tak. E, Clover jest to mój czwarty magiczny, e, znaczy nie magiczny, tylko e, po prostu tinkerek. No jest on magikiem. Na pierwszy rzut oka idzie Knabstrupik i jest Diamond. Bardzo mi się podoba to imię, ale nie przepadam za Knabstrupami. I to jest jedyny konik, na którym praktycznie nie jeżdżę. Oj, sorka, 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 o nie, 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 tracę czas. No i niestety będzie druga część, no. Spróbuję to wrzucić. Diamond, drugi, słuchajcie, Diamond normalnie dwa strasznie podobne konie akurat koło siebie są, nie? Yy, także no, strasznie, ja zawsze mylałam Apollosa z Knabstrupami. No i piękny Apollosik do jeżdżenia, dwa koniki. Dizzy, Dizzy to jest, słuchajcie, Gotlandzik, wygląda jak źrebak. <laughs> Dragon, fry, sportowy fryz drugiej geny. Pewnie też niedługo druga gena zniknie, także polecam kupować. Jest to inaczej znając Aragon. E, Duke Prince jest to, słuchajcie, północno-szwedzki, tylko magik. Z zimowej wioski już niedostępny. Dopiero w zimę będzie dostępny. Kolejny to jest Perszeronik, jest drop. Ja udaję, że to jest koń belgijski. <laughs> Polecam. Dream Horse jest to, słuchajcie, koń kupowany przez Wickę. Dzięki niej, nie pytać. Mm, Kupiła miska. <laughs> Tyle powiem. No i ogólnie jest to mój pierwszy Islandzik. Polecam też. Naprawdę, krówka piękna. No i Dragonik, było to na moim koncie na YouTubie do R R P. To był taki jeden, to był mój, mój drugi Anglik. Polecam.
Flame to jest, słuchajcie, też y, po prostu on jest szary pod tą przykrywką i jest to taki sam jak tamten. Anti. Flutter jest to Andalus, nie magiczny, <laughs> zwykły. Próbuję teraz ci pospieszyć. Grey, e, to jest... O, Grey. <laughs> E, Percheron, że to jest zimnokrwi, zimnokrwiak. Ivory, jest to ten, tutaj widzicie. E, Fire, mój trzeci albo drugi Paint Horse. E, Field, Prof, jest to, słuchajcie, mój ten. E, z, oczywiście subskrypcja i like, like, like. Jest to z Zimowej Wioski również. E, kolejny Tinkerek. No i Waliczyk. E, ja się z wami żegnam i zapraszam do kolejnej części, która zaraz się pojawi. I dajcie suba i lajka. No serio, się spieszę strasznie.